Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszej konferencji. Dzisiaj będziemy mówili o zmianie i o nowej ustawie dotyczącej notariatu. Chcemy, aby działania podejmowane w notariacie były bezpieczne, żeby to było tańsze, lepsze i dawało szansę ludziom poczucia, że ich pieniądze mogą być bezpieczne.
Szanowni Państwo, wprowadzamy do ustawy Prawo o notariacie taki mechanizm, który naszym zdaniem właśnie uczyni transakcje zawierane u notariusza, a ściślej mówiąc te transakcje najpopularniejsze, czyli zbywanie i kupowanie nieruchomości, uczyni łatwiejszymi i bezpieczniejszymi. Wprowadzamy mechanizm, który polega na tym, że za pomocą rachunku powierniczego notariusza, który i tak przy każdym notariacie musi funkcjonować, będzie można uiszczać zapłatę za cenę nieruchomości w sposób bezkosztowy. Ta informacja jest bardzo istotna, bo dzisiaj istnieje taka możliwość w obecnym prawie. Ta możliwość nazywa się depozytem notarialnym, ale to rodzi niemałe koszty. To jest tak naprawdę druga płatność obok płatności za akt notarialny. I co więcej, ta czynność jest dosyć mocno zbiurokratyzowana, więc siłą rzeczy staje się rzadko ten instrument wykorzystywany przez obywateli, a nam zależy na tym, żeby w sposób bez, bezkosztowy można było w sposób prosty przelewać pieniądze. Praktyka wygląda w ten sposób, że dzisiaj <clears throat> często z niemałą gotówką obywatele udają się do notariusza i tam liczą te pieniądze, płacą za nieruchomość, albo płatność jest uiszczana po jakimś czasie, a to też po jakimś czasie od podpisania aktu notarialnego, a to też rodzi problemy, bo trzeba pamiętać, że przeniesienie prawa własności jest nadrzędne wobec zapłaty za cenę. Czysto teoretycznie, gdyby ktoś nie zapłacił ceny, która jest w akcie notarialnym wpisana, czeka taką osobę długa procedura unieważniania, dosyć skomplikowana unieważniania aktu notarialnego. I dlatego ten mechanizm długo dyskutowaliśmy, analizowaliśmy. Mamy nadzieję, że będzie w sposób przyjazny i prosty wykorzystywany przez Polaków.